Hejka, witajcie w Marshmallow Tag. Nazywam się Never Hope, ale wy to już wiecie, razem ze mną jest
Modowa Kinga T V.
i Marek, czyli mój kiciuś. A więc tak, powiem wam, co to znaczy Marshmallow Tag. Marshmallow Tag, czyli wyzwania piankowe. Zaraz wam powiem, jak to się wszystko będzie odgrywać. Dajmy przykład. Ja zadaję pytanie Kindze, jeśli Kinga na nie dobrze odpowie, wtedy ja będę miała, dostanę pianką, <laughs> będę musiała włożyć piankę do ust i po prostu nie połknąć jej, ani nie gryźć jej przez cały ten odcinek, a jeśli,
Będziemy tak śmiesznie mówić.
a jeśli Kinga źle odpowie, to wtedy Kinga będzie miała piankę w ustach. Mamy tutaj dwa opakowania pianek jojo!
I do popicia dwie kole.
<laughs> Tak.
Daj drugą.
Ale, naj, ale najbardziej potrzebne nam będą jednak pianki.
A ja wolę kole.
Pianki jojo.
A ja wolę kole.
Dobra, to zadajemy pytanie.
Daj mi.
Zadajemy pytanie. A więc tak, jako pierwsze, pierwsze pytanie zada mi modowa Kinga T V. Ale może najpierw otworzymy pianki.
Po co?
Otwieramy!
Nie umiem otwierać!
O, patrzcie, jakie piękne.
Nie lubię pianek.
Lubię, ale nie z takimi dużymi ilościami. Dobra, Kinga, zadawaj pytanie.
Mój ulubiony smak lodów.
Twój ulubiony smak lodu. Smak lodu, smak lodu, smak lodu. To jest smak z trzech do wyboru: czekoladowy, waniliowy lub truskawkowy.
Mm-mm.
Jest taki jeszcze dziwny, dziwniejszy.
Mm-hmm. Mm. Nie. Powiem ci, mogę nie powiedzieć twój kolor. To jest dwukolorowy.
Kolorowy. Czyli jakoś tam jakieś.
E, e.
Nie, jeszcze inaczej.
To połączone razem i wychodzi...
I wychodzi jedno.
Ej, ty masz różowo, biało, pomarańczowe, a ja mam biało-różowe. <laughs>
No, to są dwa rodzaje pianek! A ja, jak fajnie.
No.
Dobra, myśl.
Ja mam owocowe.
Eee, owocowo-waniliowy, a ty masz truskawkowo-waniliowy.
O, dobra. Dobra, nie przedłużamy.
Dobra, e, smak. Miałam myśleć o smaku i nie wiem. Jak się połączy dwa smaki, to wychodzi jeden smak.
Puszczaj mnie! Mogę wiedzieć kolor?
No.
Różowo-niebieski.
Guma balonowa!
Dobra. Co bierze? Ja?
Ty, tak. Włóż ją tu w policzek.
Nie dam ci.
Już.
Teraz ja zadaję tobie pytanie. Nie gryź, nie połykaj.
Zostaw mnie!
E, a więc tak. E, jak wygląda moja... Czy jaką miałam pierwszą szczoteczkę do zębów? Jak byłam mała. Takie łatwe.
A to trudne!
To łatwe pytanie, pierwsza szczoteczka do zębów.
Wol!
Możesz podać kolor albo funkcję, którą wykonywała. Tak, wykonywała funkcję.
Przyczepiała się taka? To przyczepiła się?
Nie.
Nie ma takiego języka?
Nie.
Zostaw mnie!
Możesz podać kolor.
Różowy, fioletowy.
Nie.
Różowy.
Nie. Była pomarańczowa szczoteczka. I, a funkcja, gdy wykonała funkcję, to ona się świeciła po prostu, no po prostu jak, ją, jak ją nacisnąłeś, to się tak świeciła fajnie moja szczoteczka. Możesz moją wziąć jak chcesz.
Nie, to jest mojej.
No dobra, teraz ty zadajesz pytanie mi. Więc mam piankę w ustach. <laughs>
Weź tego psa.
To już jest drugie pytanie, pamiętajcie.
Pierwsze.
Drugie pytanie.
Moje pierwsze i twoje pierwsze.
No tak, ale teraz zadajesz mi drugie pytanie. Teraz idziemy drugie.
A.
To jest mój piesek Lusia. Lusia, <laughs> odsuń się. Dobra, zadaj pytanie.
E, mój ulubiony... Nie. Jakie ja miałam pytania?
Kolor i zwierzę.
Dobry i? Nie miałam zwierza.
Albo kot.
Nie licz mnie! Tak.
<laughs> Rozmyślałam nad psem i kotem, ale jednak pomyślałam, że to koty, bo, bo tak jakoś patrzę to, bo ja jakoś tak patrzę, to wydaje mi się, że bardziej z kotami się wolisz bawić niż pieskami.
<laughs>
Dobra, teraz ty zadajesz mi pytanie. Nie, tak, teraz ja tobie zadaję pytanie.
Proszę.
Moje pytanie. <laughs> e, moje pytanie.
Proszę.
Już wymyślam pytanie, a moje pytanie brzmi... E, jakie ja miałam pytanie? Właśnie, zapomniałam. Nie pamiętam. Przez ciebie zapomniałam pytanie.
A co ja zrobiłam?
Nie wiem.
No właśnie.
Ale wiem, że coś zrobiłaś przez ciebie. Przez ciebie zapomniałam pytanie.
No bo mówiłam, że się tak wzięła.
A, już pamiętam. E, mój ulubiony kwiat.
Róża?
Róża, ale jaki kolor róży, bo róża ma różne kolory.
Czerwona.
Dam ci jeszcze jedną szansę.
Biała.
Są róże białe, różowe, czarne, pomarańczowe, nawet są czarne, nie wiedziałam o tym.
Czarna.
Tak.
Nie, pianka.
Ja uwielbiam czarny kolor, jak widać mam dzisiaj swoją czarną bluzkę, to jest jedna z moich ulubionych bluzek. Ja po prostu uwielbiam kolor czarny.
No weź. I teraz ja ci zadaję ostatnie pytanie, mój ulubiony kolor.
Fioletowy.
To było łatwo powiedzieć. I mój ulubiony kolor.
Fioletowy. Czarny! Przepraszam.
<laughs> Dobrze. A więc tak, policzmy teraz pianki zrobić. Raz, dwa.
Cztery.
Czyli widać, czyli dzisiaj wygrałam ja. Bo nie muszę podnieść. Piłem sobie kolę. Ale dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek, w którym gościnnie wystąpiła modowa Kinga T V. Jeśli Wam się spodobał, jak zawsze dawajcie lajki w górę. O co was bardzo, bardzo proszę. I jeśli jeszcze nie, za-, nie zasubskrybowaliście mojego kanału Never Hope lub kanału Kingi Modowa Kinga T V, to zasubskrybujcie. Kola mi się wylała. Kola mi się wylała! Pa!
Pa, pa.
Widzimy się w następnym filmiku.